Pan y, telewizji młodzież, od ilu lat pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrytem wysokich napięć. A to sobie dorabiam do renty, bo cienka ręka. Jak to nie, bardzo ostrożnie. No jak saper, raz się myli, nie? A jak się pomyli, to popiół zostaje po tobie i nic więcej. Tu przepraszamy, musi Co pan zajść? To ty. powinni zblokować, nie powinni. Kurwa, tu, wielka. Straż kurwa, za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty, kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił tydzień, połowę policji i tu straż miejsków wyjebał. Oni sobie tylko kurwa, co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiag udzielam. <grym>, no i co dalej powiem kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy? Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? A ile są zarabia w takiej pracy? No w takiej pracy co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa. O,